Nie dawaj z siebie 100%. Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Tobą o tym, dlaczego myślę, że nie powinieneś dawać z siebie 100% i nie powinieneś starać się być idealnym z perspektywy kogoś, kto prowadzi poradnię psychologiczną oraz biznes edukacyjno-rozwojowy, w tym społeczność dla mężczyzn zainteresowanych rozwojem osobistym. Na przestrzeni ostatnich lat pracowałem osobiście z setkami mężczyzn w ramach długoterminowych, wielomiesięcznych, osobistych mentoringów oraz rozmawiałem z tysiącami mężczyzn w ramach indywidualnych konsultacji. I przez te ostatnie lata zauważyłem pewne schematy, które są bardzo toksyczne i mogą bardzo hamować Twój rozwój. Więc jeżeli zależy Ci na tym, żeby być osobą, która jest bardziej spełniona, szczęśliwa i która osiąga swoje cele jednocześnie maksymalizując swoje poczucie szczęścia tu i teraz, to nie pomijaj tego filmiku. Jestem dzisiaj chory, mam bolące gardło, zatkany nos, bolą mnie mięśnie, generalnie czuję, że całe moje ciało to jeden wielki stan zapalny i myślę, że jest tak dlatego, że cisnąłem siebie trochę za mocno przez ostatnie 2 tygodnie. Ostatnie 2 tygodnie bardzo dużo podróżowałem. Spędzam czas w Stanach Zjednoczonych. Zrobiłem sobie krótki, czterodniowy urlop wraz z moim przyjacielem i moim wspólnikiem. Prawie każdego dnia spałem w innym miejscu, w innym hotelu, w innym klimacie, w innych strefach czasowych też. I postanowiłem, że nie opuszczę żadnego treningu. I rzeczywiście nie opuściłem żadnego treningu na siłowni. Teraz już chyba od ponad 10 dni. Każdego dnia ćwiczę. Więc pomimo tego, że bywałem niewyspany, wstawałem na przykład o 5 i po prostu szedłem na siłownię przed samolotem. I pomyślałem, że to, że jestem dzisiaj chory, miałem w planach nagrywać film na YouTube'a, zupełnie inny niż ten, ale postanowiłem, że nagram ten i opowiem o tym, jakie mam przemyślenia w związku z ciśnięciem siebie zbyt mocno. Bardzo często, gdy rozmawiam z klientami, zwaniamy się na drugą, trzecią rozmowę i pytam się swojego klienta, jak idzie jego rozwój, jak idzie program, który zaplanowaliśmy dla niego, jak idzie program, który ma na celu zbudować dla niego lepsze zdrowie, lepsze relacje, lepsze życie. Zawsze pracując z klientami najpierw koncentruję się na zbudowaniu pewnych nawyków, zdrowia, rutyn, które nas wspierają, rutyn, które nam przypominają, co chcemy osiągnąć. Dopiero później przechodzimy do poznawania nowych osób. Więc przeważnie w tych pierwszych tygodniach tematem naszej rozmowy jest to, jak idzie. Pytam się klienta, jak ci idzie, stary. Bardzo często słyszę, chujowo, stary, chujowo idzie. I gdy zaczynam dopytywać klienta, okej, co dokładnie masz na myśli? Słyszę, że wiesz, stary, chodziłem na siłownię w tamtym tygodniu, byłem 3 razy, robiłem tą medytację, przypominałem rano sobie swoje cele, robiłem te zadania, które mi zleciłeś, ale w weekend odpadłem. W weekend odpadłem i kurwa, wszystko zmarnowane, wszystko skasowane. Nie, stary, <laughs> nie patrz na to w ten sposób. Zobacz, 2 tygodnie temu nie robiłeś nic z tych rzeczy. A teraz przez ostatnie 10 dni Zrobiłeś 7 dni z tego, więc z zerowej skuteczności przeskoczyłeś na 70% skuteczności. I to jest dokładnie to, jak wygląda rozwój. Podobnie z podchodzeniem do dziewczyn, z poznawaniem dziewczyn, z poznawaniem nowych osób. Być może jednego tygodnia będziesz w stanie się zdyscyplinować i wyjdziesz 3 razy w celu poznawania dziewczyn. Jednego dnia zagadasz piękną dziewczynę na spacerze. Drugiego dnia zagadasz może nawet 2 dziewczyny będąc w kawiarni. Trzeciego dnia wyjdziesz w weekend i zagadasz do 3 dziewczyn. Później po weekendzie przyjdzie praca, niespodziewany projekt, niespodziewana rzecz do rozwiązania, niespodziewane problemy i odpadniesz na tydzień. I wtedy się zorientujesz, kurde, miałem pracować nad swoimi umiejętnościami międzyludzkimi i znowu odpadłem. I to nie znaczy, że wszystko jest skasowane, bo wcześniej nie zagadywałeś do nikogo, wcześniej nie poznawałeś w ogóle żadnych nowych dziewczyn. A teraz przez ostatnie 14 dni wyszedłeś 3 razy i zagadałeś 6 dziewczyn, więc zrobiłeś progres. Jeżeli porównalibyśmy poprzedni miesiąc do tego miesiąca, zrobiłeś progres. I wtedy, gdy patrzymy na to w ten sposób, moi klienci często dostrzegają, w sumie to masz rację. <laughs> W sumie to masz rację, zrobiłem progres, idzie mi całkiem dobrze i widzę, jak zmienia się ich motywacja. Dlatego zawsze zwracam na to uwagę, ponieważ te zasoby motywacyjne są dla nas niesamowicie ważne. Musimy dawać sobie poczucie, że idziemy w dobrym kierunku. Dlatego bardzo często też pracując z klientami polecam im takie ćwiczenie, żeby każdego dnia rano, pierwsza rzecz po przebudzeniu, opcjonalnie jeszcze wieczorem, to też bardzo pomaga, wyciągać notatkę. Zawsze z klientami tworzę takie notatki rozwojowe, tam dajemy różne ćwiczenia, ale dokładam jedno pytanie. I jest to pytanie, co ostatnio idzie mi naprawdę dobrze? I wtedy wypisujesz sobie 3 rzeczy, które ostatnio idą ci naprawdę dobrze. I muszą to być rzeczy, z których naprawdę jesteś dumny, z których naprawdę jesteś zadowolony. Więc nie chodzi tutaj o wciskanie sobie kitu, tylko o to, żeby siąść rano i wieczorem opcjonalnie i zastanowić się, co ostatnio idzie mi naprawdę dobrze. W sumie to bardzo dobrze idzie mi to, że chodzę ostatnio regularnie na siłownię. Ostatnio bardzo dobrze idzie mi ten projekt w pracy. Nawet mój szef, menadżer, współpracownicy, mój zespół pochwalili mnie. Więc jest to dowód na to, że idę w dobrym kierunku. Kolejną rzeczą, która idzie mi bardzo dobrze, jest nitkowanie zębów. Ostatnio postanowiłem, że zadbam o barwę swoich zębów, że będę o nie bardziej dbał, będę mył je przynajmniej 2 razy dziennie, będę je nitkował przynajmniej raz dziennie. I robię to. Więc w sumie są 3 rzeczy, które idą mi ostatnio naprawdę dobrze. To, co zobaczysz, to to, że gdy będziesz robił to ćwiczenie regularnie, twoja pewność siebie, twoje poczucie spełnienia, twoje poczucie, że idziesz w dobrym kierunku, zaczną rosnąć. Zaczniesz postrzegać siebie jako fajniejszą osobę, jako osobę, która robi naprawdę dużo, jako osobę, która radzi sobie naprawdę świetnie. I wtedy zaczniesz wychodzić z czegoś, co nazywam toksycznym mindsetem samorozwojowym. Czyli wyjdziesz z katowania siebie i Negatywnego dyscyplinowania siebie do działań na zasadzie idzie ci chujowo, musisz wszystko robić idealnie, wstawaj kurwa, ciśniemy, do pozytywnego zdyscyplinowania. Czyli idzie mi naprawdę dobrze, robię postępy i wybieram robić rzeczy, które mi służą. Chcę przypominać sobie swoje cele, chcę przypominać sobie, co mi służy, co chcę osiągnąć i robię to każdego dnia. I to nigdy nie będzie wyglądało w ten sposób, że masz 100% skuteczność. To nigdy nie jest czarno-białe. Więc pierwszego tygodnia, gdy na przykład dołączysz do programu rozwojowego, taki jak ten, który prowadzę, klienci często mają 100% skuteczność. Na początku jest duża motywacja, wprowadzają wszystkie nawyki, robią wszystko bezbłędnie. Ale przychodzi drugi tydzień, trzeci tydzień, czwarty tydzień twoich postanowień i gwarantuję ci, że pojawią się problemy i wyłamiesz się. I na przykład ustaliłeś sobie, że nie będziesz oglądał pornografii, masz słabszy moment i oglądasz pornografię. Ustaliłeś sobie, że nie ominiesz żadnego dnia treningów i w końcu przychodzi gorszy moment, <laughs> tak jak ja mam dzisiaj, i nie robisz treningu siłowego. I to jest w porządku, bo rozwój nigdy nie jest czarno-biały. I najważniejszą umiejętnością w utrzymywaniu swojej zdrowej dyscypliny jest to, żebyś nauczył się bardzo szybko wracać na dobre tory, żebyś nauczył się przebaczać sobie i żebyś nie postrzegał wszystkiego jako czarno-białą, zero-jedynkową rzecz. Bo w odpowiednio długim terminie nigdy nie będziesz perfekcyjny. Więc perfekcjonizm nie ma żadnego sensu. Jesteś skazany na <laughs> porażkę, jeżeli starasz się być perfekcjonistą. Więc zamiast być perfekcjonistą, zacznij być realistą. I oprócz tego polecałbym Ci zacząć być też esencjalistą. Co mam tutaj na myśli? To jest myśl, którą wziąłem z książki właśnie o takiej nazwie, Esencjalista. Swoją drogą bardzo, bardzo polecam tę książkę. I chodzi mi tutaj o to, żeby skupiać się na tych rzeczach, które są naprawdę, naprawdę ważne. Więc dlaczego w ogóle postanowiłem zacząć ćwiczyć codziennie? W ostatnim czasie, w ostatnich miesiącach ze swoim wspólnikiem bardzo mocno rozwijaliśmy naszą poradnię psychologiczną socialflow.pl. I to wymagało ode mnie ogromu pracy. To wymagało ode mnie tego, żeby skupić się na rzeczach, które są naprawdę ważne. Ponieważ mając ponad 60 pozycji na swojej liście rzeczy do zrobienia, nie jestem w stanie po prostu zrobić wszystkiego. Zawsze musiałem z czegoś rezygnować. I zacząłem wybierać po prostu rzeczy, które są dla mnie najważniejsze w kontekście osiągnięcia moich celów. To mnie doprowadziło do tego, że w zasadzie wstawałem rano, wychodziłem na spacer na słońce, czasami nawet nie wychodziłem na spacer na słońce, piłem kawę, siadałem do komputera i potrafiłem pracować po 12-15 godzin dziennie cały czas. I w mojej głowie mówiłem sobie, okej, to jest tymczasowe, muszę ogarnąć po prostu to wszystko i będzie git. Ale mijały miesiące i patrząc w lustro, zorientowałem się, że moja sylwetka nie wygląda już tak, jak wyglądała. Zorientowałem się, że jestem dużo bardziej roztargniony, jeżeli chodzi o moje myśli, bo przestałem medytować. Zorientowałem się, że w sumie nawet moje samopoczucie jest coraz słabsze i nie czuję się tak spełniony, jak byłem. Wtedy szala się przechyliła. Wybiłem się z balansu, żeby móc znowu odbudować balans. I na tym właśnie polega budowanie balansu. Więc nauczony już wieloletnim rozwojem, ponieważ interesuję się tym od 10 lat i praktykuję to od 10 lat, wiedziałem, że katowanie siebie i zadręczanie siebie i atakowanie siebie nie jest pomocne, nie jest w żaden sposób produktywne. Więc teraz, gdy wypadam ze swoich rutyn i wypadam z tego, co wiem, że jest dla mnie dobre, czyli poranna medytacja, poranne zimne prysznice, poranne przypominanie sobie swoich celów, praktyka wdzięczności, treningi. W momencie, w którym wybijam się z tego, nie katuję siebie, bardzo szybko sobie przebaczam i wracam na dobre tory. Przebaczanie sobie jest niezwykle ważne, ponieważ zawsze podejmujemy najlepszą możliwą decyzję. Niezależnie od tego, jaką decyzję podjąłeś, zawsze jest to najlepsza możliwa decyzja, jaką mogłeś podjąć. Dlaczego tak jest? Ponieważ mając swoje aktualne zasoby, i przez zasoby mam na myśli wcześniejsze doświadczenia, emocje, które aktualnie czujesz, informacje, które aktualnie masz, sytuację, w której jesteś i opcje, które widzisz, zawsze podejmujesz najlepszą możliwą decyzję. Bo gdybyś mógł podjąć lepszą decyzję, to byś podjął lepszą decyzję. <laughs> Bo chyba nie jesteś osobą, która specjalnie podejmuje złe decyzje, prawda? Zawsze podejmujesz najlepsze decyzje, które czujesz, że są dla ciebie najlepsze. Więc nie ma sensu katować siebie. Jeżeli coś zrobiłeś, to znaczy, że uznałeś, że to jest najlepsza rzecz, jaką mogłeś zrobić. Także najlepszym rozwiązaniem jest to zaakceptować. Ale w tym momencie masz już zupełnie inne zasoby niż miałeś wtedy. W tym momencie masz doświadczenia i wiesz na przykład, że robienie tego nie przynosi rezultatów, na których ci zależy. A więc teraz, mając już nowe zasoby, możesz podjąć jeszcze lepszą decyzję. Możesz się nauczyć. Możesz wybrać to, żeby się nauczyć. Więc wybierasz to, żeby nie popełniać tych samych błędów. Ja musiałem właśnie wejść w ten tryb pracy 12-15 godzin dziennie, żeby się nauczyć, jak pracować bardzo intensywnie, jednocześnie zachowując swój balans, swoje rutyny i swoje zdrowie. A przynajmniej taką miałem nadzieję, <laughs> żeby zachować swoje zdrowie. No i właśnie przed ten czas urlopu postanowiłem, że dobra, spinam się, codziennie siłka przez następne pół roku. I faktycznie byłem tak zmotywowany, że każdego dnia pojawiałem się na siłowni przez ostatnie kilkanaście dni. Już nawet nie wiem, nie liczę tego, <laughs> bo po co miałbym to liczyć? Po prostu wiem, że każdego dnia będę ćwiczył. I wstałem się niesamowicie rozchorowany. I to jest dla mnie sygnał, że muszę trochę bardziej uważać. Czy to znaczy, że mam kompletnie rezygnować z treningów? Nie mam zamiaru. Pójdę dzisiaj na siłownię, zrobię sobie po prostu rozciąganie, coś delikatnego. Robię teraz na przykład spacer, więc to też będzie część mojego treningu i po prostu uczę się dalej tego balansu. Także zawsze się uczymy, nigdy nie będziemy idealni. Ja też, będąc trenerem dla setek osób, siedząc w rozwoju osobistym od 10 lat, nie mając problemu z większością rzeczy, takimi jak dyscyplina, rozwijanie biznesu, poznawanie nowych osób, motywowanie się do rzeczy, nadal się uczę. I to jest niezwykle ważne, żebyś ty też dawał sobie przyzwolenie na błędy. Żebyś akceptował siebie, akceptował to, że jak sobie coś postanowisz, że na przykład będziesz chodził na siłownię, będziesz podchodził do dziewczyn, Będziesz się uczył, będziesz pracował nad czymś, będziesz popełniał błędy. I to jest część procesu dla każdej osoby. Dla mnie, dla ciebie, dla każdej innej osoby, którą widzisz w social mediach, na YouTubie. Z tym, że wiele z tych osób, wiele z trenerów rozwoju, guru nie pokazuje tego. Nie są do końca autentyczni, nie są do końca prawdziwi i przez to budują nierealistyczne oczekiwania. A realia są takie, że w odpowiednio długim terminie coś się wyjebie, coś nie będzie działać. Wypadniesz ze swojej rutyny, coś się stanie i nie będziesz mógł zrealizować swojego planu i to jest w porządku. I chcesz po prostu podjąć najlepszą możliwą decyzję. Więc zamiast katować siebie, zamiast atakować siebie, zamiast winić siebie za to, że nie jesteś perfekcyjny, tak jak każdy inny człowiek, zaakceptuj to, co się stało, wróć na najlepsze tory i ze spokojem i z samoakceptacją rób krok za krokiem w kierunku osiągnięcia swoich celów. Ponieważ rozwój trwa latami. Musisz być w stanie robić te rzeczy codziennie. To nie jest projekt na 2-4 tygodnie, żeby pójść na siłownię i zrzucić parę kilogramów i zbudować trochę więcej mięśni. W ten sposób nigdy nie wygrasz, w ten sposób nie będziesz żył szczęśliwym życiem, w ten sposób nie będziesz miał sylwetki, którą chcesz mieć przez cały czas. Musisz zacząć grać w tą grę jak w nieskończoną grę. Czyli to nie jest coś, co robimy w celu osiągnięcia jakiegoś celu. To nie jest coś, co ma linię mety. Dbanie o siebie, rozwój osobisty, zdrowie, relacje, biznes to jest nieskończona gra, w której chodzi o to, żeby po prostu w nią grać. Każdego dnia. I dlatego musisz nauczyć się cieszyć procesem. I gdy nauczysz się cieszyć procesem i codzienne spacery rano będą dla ciebie przyjemnością, chodzenie na siłownię będzie dla ciebie przyjemnością, praca nad biznesem będzie dla ciebie przyjemnością, poznawanie nowych osób, doskonalenie swoich umiejętności międzyludzkich będzie dla ciebie przyjemnością, wtedy nie dość, że wygrywasz te rezultaty, czyli świetna sylwetka, ponadprzeciętne zarobki, przepiękna dziewczyna, to przede wszystkim uczysz się cieszyć momentem teraźniejszym, który jest tak naprawdę jedyną rzeczą, którą masz. Więc zacznij grać w życie jak w nieskończoną grę. I w nieskończoności tej gry, w ilości dni, które masz przed sobą. Czy to, że ominąłeś jeden dzień na siłowni, ma jakieś znaczenie? Ale nawyk, który budujesz, nawyk wracania do swoich postanowień, przypominania sobie o tym, co chcesz osiągnąć, ma znaczenie. Więc pamiętaj, to, że popełniłeś jakiś błąd, to jest okej. Każdy popełnia błędy. Ale to, co zrobisz z tym, to, czy nauczysz siebie i to, czy będziesz wzmacniał pozytywny nawyk wracania na dobre tory, czy też będziesz wzmacniał negatywny nawyk odpuszczania sobie, ma znaczenie. Więc za każdym razem, gdy ominiesz nitkowanie zębów, wzmacniasz nawyk omijania nitkowania zębów. Za każdym razem, gdy pomimo tego, że trochę ci się nie chce, jesteś zmęczony, chciałbyś już pójść spać, będziesz robił nitkowanie, wtedy wzmocnisz pozytywny nawyk. Więc nasze mózgi kształtują się i dostosowują się do często wykonywanych czynności. Więc im więcej dyscypliny kultywujesz, im więcej robisz rzeczy, które są niewygodne, ale wiesz, że są dla ciebie dobre, im więcej razy wracasz na dobre tory, tym łatwiej będzie ci wracać na dobre tory, aż w końcu stanie się to dla ciebie trybem domyślnym oraz codziennością. Także przebaczaj sobie, pamiętaj, że popełnianie błędów jest ok i spokojnie wracaj na dobre tory za każdym razem, gdy zboczysz ze swojej ścieżki. Powodzenia.